W cyklu programów Raport z profilaktyki opowiemy Państwu, jak przebiegała w tym roku profilaktyka raka piersi i raka szyjki macicy w województwie kujawsko-pomorskim. Program profilaktyczny raka piersi prowadzony jest już od 5 lat. Od 2007 roku w naszym województwie wykonano 161 990 badań mammograficznych, wykrywając 1191 przypadków raka piersi. W 2010 roku wykonano 33 185 badań profilaktycznych, wykrywając 96 przypadków raka. Specjaliści zwracają więc uwagę na profilaktyczną ważność takich badań.
To jest jedyna droga, te badania profilaktyczne, do tego, aby poprawić wyniki leczenia nowotworów, zwłaszcza nowotworów piersi. Ja przypomnę, że ich jest coraz więcej. W tej chwili w województwie kujawsko-pomorskim rocznie zachorowuje około 800 pań. Chcę przypomnieć, że około 200 z nich rozpoznajemy właśnie w badaniach profilaktycznych. To są pacjentki, które mają wcześniej rozpoznaną zmianę. To są pacjentki, które mają szansę na pełne wyleczenie. To są pacjentki, które mają szansę na uratowanie piersi. Przypomnę, mała zmiana to dzisiaj już absolutnie nie ma konieczności amputacji piersi, a i leczenie całej choroby nowotworowej zupełnie inne.
Bardzo ważne jest również to, aby pacjentki pamiętały o tym, że do każdej kolejnej mammografii należy dostarczać poprzednie zdjęcia, nie opisy, zdjęcia, ponieważ wykrycie małych zmian często jest możliwe tylko dzięki temu, że porównamy ją z poprzednią mammografią. Zmiany są nieraz bardzo subtelne, nie mają zawsze charakterystycznego wyglądu, a porównanie ich z poprzednią mammografią bardzo zwiększa szanse na wczesne wykrycie raka.
By zachęcić panie do badań mammograficznych, by zwiększyć ich świadomość w zakresie profilaktyki, podejmowano w naszym regionie wiele działań.
Od wielu lat podejmujemy rozmaite działania, wachlarz olbrzymi. Od zaproszeń do badań, o których jeszcze będziemy szeroko mówić, po bardzo szeroko organizowane akcje typu festyny, typu imprezy otwarte. Chcemy stałą obecnością w mediach przypominać pacjentkom o tym, jak ważne jest badanie profilaktyczne. Wywieszaliśmy billboardy, wywieszaliśmy plakaty, wysyłamy, jak mówiłem, zaproszenia i stale są dostępne ulotki. Organizujemy różne akcje. W przeszłości duża, bardzo udana akcja, która nazywała się Fabryka Zdrowia w podbydgoskim Myślęcinku.
Kolejna akcja profilaktyczna, Atak na raka, już w najbliższą niedzielę w Pałacu Młodzieży w Bydgoszczy.
Będziemy uczyć znowu, jak Zapobiegać chorobom nowotworowym, będzie możliwość wykonania badań profilaktycznych, będziemy wspólnie uczyć aktywności ruchowej, tego jak się odżywiać.
Panie miały również możliwość wykonania badań profilaktycznych w mamobusach, które pojawiały się w różnych miejscowościach województwa kujawsko-pomorskiego. Od 2007 roku do 2010 roku w mammobusach wykonano 66 708 takich badań, a od stycznia 2010 roku 15 646 badań. Jeszcze w tym miesiącu od 20 października do 31 października panie będą miały możliwość bezpłatnych badań mammograficznych. Zapraszamy panie do skorzystania z badań profilaktycznych.
Uważam, że co jakiś czas powinna się kobieta badać, zresztą każdy, ale mamograficzne piersi powinna kobieta po prostu profilaktycznie zbadać, bo nigdy nie wiadomo, może być jakiś guzek, jeśli się wcześniej usunie, to nawet można piersi nie stracić, a jeśli później, to prawdopodobnie można stracić pierś, ale zawsze można ją jeszcze jakoś odtworzyć, uratuje się życie. Po prostu dlatego zgłosiłam się, że nie chcę robić kłopotu swojej rodzinie. I chciałabym jeszcze trochę pożyć.
A w następnym odcinku programu raport z profilaktyki raka szyjki macicy. Program profilaktyczny raka szyjki macicy prowadzony jest już od 5 lat. Od 2007 roku w województwie kujawsko-pomorskim wykonano 160 675 badań cytologicznych, wykrywając 336 przypadków raka szyjki macicy. W 2010 roku wykonano 34 578 badań profilaktycznych, wykrywając 33 przypadki raka. By zachęcić panie do badań cytologicznych, by zwiększyć ich świadomość w zakresie profilaktyki, podejmowano w naszym regionie wiele działań.
Zwiększenie stopnia świadomości kobiet i w ogóle społeczeństwa jest procesem długotrwałym. Musimy zdawać sobie z tego sprawę, że czasami to jest wiele, wiele lat, czasami kilka pokoleń, żeby Te działania odniosły skutek. W zakresie badania cytologicznego, czyli częstszej wizyty u ginekologa, naszymi sprzymierzeńcami są oczywiście przede wszystkim sami specjaliści ginekolodzy, ale również lekarze POZ, którzy, mam nadzieję, coraz częściej będą zwracać uwagę pacjentkom na konieczność badania cytologicznego oraz również inni pracownicy pionu ginekologicznego, jak chociażby położne środowiskowe, które znakomicie znając to środowisko i penetrując je, powinny jak najczęściej zachęcać do badań cytologicznych. No i oczywiście permanentna nasza obecność informacyjna, czyli obecność w mediach, obecność w telewizji, w radiu, w prasie, w środkach internetowych, na billboardach, ulotkach, plakatach, nawet dla widzów, którzy chętnie oglądają seriale. Proszę zwrócić uwagę, że w niektórych z tych seriali wpleciony jest wątek zdrowotny, wątek korzystania z badania profilaktycznego i powiedziałbym olbrzymich zysków zdrowotnych z wykonanego badania profilaktycznego.
Specjaliści zwracają uwagę na profilaktyczną ważność badań cytologicznych.
Jest to podstawowe badanie. Podstawowe badanie, które daje nam odpowiedź na to, jaka sytuacja jest na szyjce macicy. Jest to podstawowe badanie screeningowe, które wykonujemy w celu wykrywania raka szyjki macicy. W obecnej chwili stosujemy system Bethesda, który daje nam bardzo opisowy wynik i już wiemy dokładnie, czego mamy poszukiwać, jeśli pacjentka przychodzi do nas z tym wynikiem badania.
Również panie, które zgłosiły się na badania, zdają sobie sprawę z konieczności profilaktycznej cytologii.
Obraca się człowiek wśród ludzi, słyszy, że to ten zachorował, ta pani zachorowała, ta pani, a nigdy nie były na badaniach i dowiedziały się od lekarzy, że jeżeli poszłyby prędzej i miałyby wykryte wcześniej takie czy inne choroby, akurat tutaj to wiadomo narządów rodnych, to byłaby większa szansa wyleczenia. A nawet wśród znajomych właśnie też miałam dwie koleżanki, które niestety stroniły od badań, no ze względu, no raz może i trochę wstydliwych, druga sprawa, że a po co się dowiedzieć, lepiej nie wiedzieć. Jak już się dowiedziały, że to już było za późno niestety. Czyli lepiej przyjść wcześniej, a nuż trochę dłużej się pożyje.
W kolejnym odcinku raport z profilaktyki, relacja z przebiegu wysyłki zaproszeń do badań mammograficznych.
Specjalne listowne zaproszenia na bezpłatne badania mammograficzne skierowane są do kobiet objętych programem profilaktyki raka piersi, czyli w wieku od 50 do 69 lat, które w ciągu ostatnich 24 miesięcy nie miały wykonywanego tego badania.
Pierwsza transza wysyłkowa z tego roku była prowadzona na wiosnę, już od kwietnia. Obecnie jest tak zwana transza jesienna. Chcemy po prostu, żeby sukcesywnie do pacjentek w całym regionie docierały zaproszenia. Wysyłamy te zaproszenia do całego regionu. To realizatorzy tego programu, czyli pracownie mammograficzne w różnych miejscach regionu kujawsko-pomorskiego, proszą nas o wysłanie takich zaproszeń. My, szukając pacjentki mieszkające w najbliższym sąsiedztwie danej jednostki, do nich właśnie wysyłamy zaproszenia.
Od 2007 roku wysłano łącznie 361 166 imiennych zaproszeń na badania mammograficzne, a w tym roku 86 359. W pierwszym półroczu 2010 roku z 56 130 zaproszonych pojawiło się na badaniach tylko 20% tych kobiet.
Zaproszenia są imienne, zaproszenia są wysłane na adres domowy do pacjentek, zaproszenia są w jakiś sposób intymny, zamknięte w kopercie. No a ciągle te pacjentki, myślę, jedna odpowiedź to ten strach przed nowotworem, strach przed rozpoznaniem, strach przed ewentualnym leczeniem, które nas czeka. Chcę jeszcze podkreślić dla pacjentek, które może nie wykorzystały poprzednich transz zaproszenia, że te zaproszenia są aktualne. Mało tego, nawet bez zaproszenia u wszystkich pacjentek te badania profilaktyczne, którym należy się to badanie, czyli pacjentkom w wieku 50-69 lat, zostanie ono wykonane.
Pacjentki, które skorzystały z zaproszenia, twierdzą, że takie imienne zaproszenia często bardziej mobilizują do wykonania mammografii. Co by pani powiedziała innym kobietom, które otrzymują takie zaproszenia?
No, żeby się badać i chodzić i tego, bo to ważne jest dla zdrowia, dla w ogóle.
Uważa Pani, że to dobry pomysł, by kierować takie imienne zaproszenia?
Tak, tak. Może prędzej dotrze do kobiet.
Na zakończenie jeszcze apel do pań, które zwlekają z wykonaniem badań profilaktycznych.
Ja chcę raz jeszcze wezwać te pacjentki do tego, że naprawdę warto, bo przecież jeżeli zmiana w piersi już jest, to ona się prędzej czy później odezwie. I jest tylko postawić sobie sensowne pytanie, pozostaje, czy naprawdę warto czekać, aż ta zmiana się uogólni, czy może warto zawczasu tę zmianę wykryć, wyleczyć, całkowicie wyleczyć, dzięki czemu oszczędzić sobie pierś, dzięki czemu oszczędzić sobie różnych innych uzupełniających czasami metod leczenia zmiany guzowatej. Chcę jednak podkreślić, że tak naprawdę tylko u 5 na 1000 przebadanych pacjentek znajdujemy wczesną, chcę to podkreślić, najczęściej zmianę nowotworową. Większość pań zatem dowiaduje się, że są zdrowe.
A w następnym odcinku raport z profilaktyki, relacja z przebiegu wysyłki zaproszeń do badań cytologicznych. Od 2007 roku panie zachęcane są do wykonywania bezpłatnych badań cytologicznych również w formie imiennych zaproszeń. Od tego czasu wysłano ich 700 387, a w 2010 roku 128 893 zaproszenia.
Wysyłka zaproszeń do badań cytologicznych przebiega przede wszystkim bardzo rytmicznie. Tydzień w tydzień wychodzą kolejne transze zaproszeń, które tak naprawdę zamówili u nas, jeśli tak można powiedzieć, realizatorzy programu. Czyli krótko mówiąc, poradnie ginekologiczne, gabiegi ginekologiczne, które dzięki podpisanemu kontraktowi z NFZ-em mogą takie badania profilaktyczne wykonywać. Na każdym takim zaproszeniu jest zaproponowane miejsce, w którym pacjentka może takie badanie cytologiczne wykonać, ale chcę podkreślić, że nie jest to obligatoryjne. Pacjentka ma prawo wybrać sobie miejsce, w którym badanie cytologiczne wykona i jeżeli wskazana jednostka jej nie odpowiada, może poszukać innej jednostki pracującej w programie, I do niej się zwrócić.
Zaproszenia skierowane są do kobiet objętych programem profilaktycznym w wieku od 25 do 59 lat, które w ciągu ostatnich 3 lat nie miały wykonywanego badania cytologicznego. Niestety, odpowiedź na te zaproszenia wciąż jest niezadowalająca.
Ciągle jest wielki problem z odpowiedzią na te zaproszenia. Proszę Państwa, wysyłamy tysiące zaproszeń, a ciągle około 10 do 12% pacjentek z tych zaproszeń skorzystało.
To badanie profilaktyczne jest bezpłatne, bezbolesne, a jego wykonanie zajmuje niewiele czasu.
Badanie cytologiczne jest badaniem niezwykle prostym, nie wymagającym specjalnych przygotowań. Pacjentka powinna być zdrowa, nie w trakcie miesiączki, 2, co najmniej 3 dni po ostatnim krwawieniu, aczkolwiek najlepiej wychodzą w okolicy środka cyklu, w połowie cyklu wychodzą najlepiej preparaty. I przez też 2 dni powstrzymać się od leków zakładanych dopochwowo oraz od współżycia płciowego. Badanie to właściwie pobiera się w trakcie rutynowego badania ginekologicznego. Po założeniu wziernika pochwowego jednym ruchem, szczoteczką jednorazową tego typu mniej więcej, pobiera się wymaz z szyjki macicy i nanosi go na szkiełko, po czym odpowiednio utrwala.
Również jeżeli chodzi o ocenę preparatów cytologicznych, panie mogą być pewne ich profesjonalności.
Od wielu lat szkolimy. Szkolimy zarówno ginekologów w programie, jak i cytodiagnostów, bo tak nazywają się najczęściej magistrowie biologii, którzy są przeszkoleni w ocenie preparatów cytologicznych. Część z tych preparatów oraz wszystkie preparaty nieprawidłowe dodatkowo oceniane są przez lekarza patologa. Chcę zatem uspokoić pacjentki, że od strony kontroli jakości zrobiono milowy krok w programie. Jest to naprawdę w tej chwili bezpieczne badanie. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że nie ma stuprocentowo badań pewnych, ale to badanie w tej chwili w regionie kujawsko-pomorskim pacjentki mogą być spokojne, są wykonywane na wysokim poziomie jakości.
A w następnym odcinku Raport z profilaktyki będziemy przekonywać, że profilaktyka uratuje pierś i życie.
W tym odcinku programu będziemy przekonywać, że profilaktyka uratuje pierś i życie. Po badaniu mammograficznym każda z pacjentek odbiera wynik mammografii albo drogą pocztową, albo osobiście w pracowni mammograficznej. Co dalej z wynikiem mammografii?
Większość pacjentek ma napisane, że następne mammograficzne badanie jest do wykonania za 2 lata, ponieważ w jej piersiach niczego złego nie stwierdzono. Jeżeli jest inaczej, jeżeli jest zmiana, która wymaga wyjaśnienia, pacjentka jest kierowana do tak zwanego ośrodka pogłębionej diagnostyki. W województwie kujawsko-pomorskim takie ośrodki są dwa. Pierwszym jest Centrum Onkologii w Bydgoszczy, drugi Regionalny Szpital Specjalistyczny w Grudziądzu. Tutaj pacjentka zgłasza się do oceny swoich piersi w badaniu lekarskim, a następnie lekarz decyduje, które z badań dalej trzeba wykonać. Wykonuje się albo badanie USG, albo tak zwaną celowaną mammografię, bądź też metody już weryfikacji mikroskopowej zmiany, albo biopsję aspiracyjną cienkoigłową, albo gruboigłową.
Rozpoznanie raka piersi jest jednoznacznym wskazaniem do leczenia. Pamiętajmy, nie każde wykrycie raka wiąże się z amputacją piersi. Im wcześniej zostaje zdiagnozowana choroba, tym większe możliwości leczenia oszczędzającego.
Leczenie oszczędzające jest możliwe w każdym przypadku, gdy nowotwór piersi zostanie wcześniej rozpoznany. Dotyczy to zarówno leczenia oszczędzającego gruczoł piersiowy, jak również leczenia oszczędzającego węzły chłonne pachy. Leczenie oszczędzające może dotyczyć po pierwsze samej struktury gruczołu piersiowego, a więc to jest, nazywa się to rozmaicie albo szerokim wycięciem guza, albo resekcją kwadranta piersi. Oraz mamy do czynienia z leczeniem oszczędzającym, co jest może nawet bardziej ważne niż leczenie oszczędzające samego gruczołu, leczenie oszczędzające węzłów chłonnych.
Dzięki badaniom profilaktycznym, które pozwalają wcześniej rozpoznać raka, mamy szansę na uratowanie piersi i całkowite wyleczenie.
Zasadniczo metody leczenia raka piersi nie zmieniły się. Nie można poprawić w inny sposób wyników leczenia raka piersi niż poprzez wczesne wykrycie. Im wcześniejsze wykrycie, tym bardziej to się przekłada na odsetek wyleczonych raków. To jest prosta bardzo i zasadnicza zależność.
Pamiętajmy, profilaktyka ratuje pierś i życie. W następnym odcinku raportu z profilaktyki dowiemy się, co dalej z wynikiem cytologii.
Podstawową zasadą programu profilaktycznego raka szyjki macicy jest pełna kontrola nad wynikami badań. Po badaniu cytologicznym każda z pacjentek odbiera wynik albo drogą pocztową, albo osobiście w gabinecie lub poradni ginekologicznej. Co dalej z wynikiem cytologii?
Jeżeli wynik jest prawidłowy, może spokojnie zgłosić się do następnego badania za 3 lata. Jeżeli trzeba zobaczyć pacjentkę prędzej, jest to zaznaczone w wyniku, w pewnych stanach zapalnych czy wątpliwych. Natomiast jeżeli wynik jest zdecydowanie wymagający dalszego badania i pogłębienia diagnostyki, to właśnie do etapu pogłębionej diagnostyki powinna być pacjentka skierowana. W Bydgoszczy, w naszym mieście, są to dwa ośrodki: Centrum Onkologii w Bydgoszczy oraz Szpital Uniwersytecki imienia Biziela.
Jednym z czynników sprawczych raka szyjki macicy jest wirus HPV. By wykryć lub wykluczyć jego obecność, należy poddać się badaniu kolposkopowemu.
Badanie kolposkopowe jest ostatnio przeżywającym swój renesans, znakomitym badaniem, praktycznie nieinwazyjnym, które polega na oglądaniu w odpowiednim oświetleniu i w odpowiednim powiększeniu lupowym szyjki macicy. Po zastosowaniu pewnych preparatów chemicznych można uwidocznić zmiany niewidoczne gołym okiem i w ten sposób pobrać celowany wycinek właśnie ze zmiany, a nie na ślepo pobrany gdzieś z tarczy macicy, szyjki macicy. Konieczne jest pobranie materiału na DNA wirusa HPV.
Czynniki ryzyka zarażenia wirusem brodawczaka ludzkiego pokrywają się z czynnikami ryzyka zachorowalności na raka szyjki macicy.
Jest to zawsze wielodzietność, wczesny wiek pierwszej ciąży, duża liczba partnerów seksualnych, wczesne rozpoczęcie współżycia. Wszystko to sprzyja większemu narażeniu kobiety na na ekspozycję na wirusa brodawczaka ludzkiego, co prowadzi w rezultacie do zachorowania na raka szyjki macicy.
Czy przeciwko wirusowi HPV można się zaszczepić?
Ludzkość nie zna jeszcze bardzo skutecznych leków przeciwwirusowych. Co prawda ostatni Nobel profesora Zur Hausena w tym kierunku to już światełko w tunelu, natomiast na pewno możemy zapobiegać infekcji tym wirusem poprzez szczepienia. Szczepienia, które niestety nie są w kalendarzu szczepień umieszczone, a powinny być i to byłby największy sens, gdyby wszystkie młode kobiety, w zależności od publikacji nawet już od 9 roku życia, zostały zaszczepione potrójną, trzema dawkami tej szczepionki.
To wszystko w ostatnim odcinku serii Raport z profilaktyki, w której informowaliśmy Państwa o programie profilaktycznym raka piersi i raka szyjki macicy w 2010 roku w województwie kujawsko-pomorskim.